Siema, z tej strony Szymon, witam was bardzo serdecznie, a to kanał, na którym rozmawiamy głównie o inwestowaniu na Steamie. Dzisiaj bierzemy sobie pod lupę ostatni event, który mieliśmy z Majora, czyli Shanghai. I zobaczymy, bo to jest taki segment, w którym omawiamy ten event, zobaczymy, co się na nim zmienia, czy on ma jakikolwiek potencjał inwestycyjny według mnie i czy jest to dobra inwestycja. Na chwilę obecną jest ciężko stwierdzić, czy będzie to dobra inwestycja, bo nie wiemy, jak długo na przykład potrwa promocja. A jak wiemy, Valve bardzo lubi przedłużać te promocje praktycznie w nieskończoność. Mamy, mamy bardzo długi Paryż, jeszcze dłuższą Kopenhagę, no i czy będziemy mieć jeszcze dłuższy Szanghaj? Wszystko na to wskazuje, ale niestety nie mamy tu szklanej kuli, więc nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy tak będzie, czy tak nie będzie. Przechodząc do oczywiście naszego rynku, możemy stwierdzić, że y, kapsuła, która aktualnie jest najdroższa, jeżeli chodzi o kapsuły drużynowe, jest to kapsuła kandydata. Tak jak mówiłem, będzie to moim zdaniem faworyt do bycia najlepszą inwestycją. Dlaczego? No bo posiada on tu takie drużyny, które się po prostu nie powtarzają. Jeżeli patrzymy na inne kapsuły, to widać zdecydowanie drużyny, które powtarzają się praktycznie wszędzie. Na przykład tutaj mamy FaZe, Vitality, Mouse, G dwa, Heroic, Navi, Team Spirit. No i mamy trzy D Max, które no praktycznie nigdzie się nie powtarza, ale no przewaga jest tych drużyn, które się powtarzają. No więc wiecie, to jest po prostu kopiuj klej naklejki e, z Kopenhagi. No bo one praktycznie identycznie wyglądają, nawet ta wersja holo nie jest jakaś bardzo inna. Już nie mówię o glitterach, które są bardzo podobne i o papierkach, które są praktycznie kopiuj wklej. Przechodzimy dalej i zobaczmy, jak to się prezentuje w następnej naszej kapsułce drużynowej. No i tutaj też mamy drużyny, które bardzo często pojawiają się na Majorze, tak jak V P, Furia, Big, The Mongols ostatnio bardzo dobrze gra, więc też raczej na pewno będą się na takich turniejach prezentować. Complexity, Team Spirit, Pain. No to są drużyny, które widujemy. No Fnatic może trochę rzadziej ostatnimi czasy, ale też jest to drużyna, która ma ogromny potencjał do tego, żeby grać na tych majorach i się dostawać. A teraz jak wiemy, no będzie trochę mniej tych rotacji, przez to, że jest system Valve, który jest taki jaki jest i ciężej dostać się na majora drużynie na przykład z tier dwa, chociaż teraz trochę więcej drużyn ma się dostawać, ale jak to będzie, to jeszcze dokładnie zobaczymy. No ale moim zdaniem ta kapsułka wygląda w teorii najlepiej, ale to, czy wygląda w teorii najlepiej, to nie znaczy, że będzie najlepsza. No bo może się okazać, że tej kapsułki, którejś z tych będzie naprawdę mało i to może zrobić ogromną różnicę. Jak widzimy, supply'e nie są jakieś ogromne, no bo to jest dwa tysiące, ponad dwa tysiące trochę tej kapsułki, to widzimy na innych marketach też jej nie jest zbyt dużo. No i możemy stwierdzić, że no tutaj jest parę takich drużyn, które się nie powtarzają nigdzie. Na przykład jak Passion U A.
FlyQuest, czy chociażby tutaj drużyna pewnej streamerki. No i mamy też Rare Atom, które ma duży fanbase w Chinach, ale no ostatnio ten fanbase w Chinach nie pomógł, jeżeli chodzi o to, o oglądalność na przykład Majora. No się okazało, że jak w Chinach zrobili Majora, to mniej osób obejrzało niż jak jest Major w Europie albo w U S A, no więc no bardzo ciekawie. No a przechodząc dalej, możemy zobaczyć, że jest w ogóle małe zainteresowanie tym eventem, patrząc na to, że nie tylko ilość kapsułek jest bardzo mała, ale też ilość innych y, elementów związanych z tym eventem, takich jak zestawy pamiątkowe. No nie jest to z-, jakaś mega duża ilość, jeżeli chodzi, że takiego zestawu pamiątkowego jest tysiąc sto wystawionych na markecie. No i czy to w ogóle się sprzedaje, moi drodzy? Zobaczmy, jak to się sprzedaje, na przykład dziewiątego luty, no tro-, trochę się tego sprzedaje, no ale to, to jest bardzo, bardzo, bardzo yy, słaba sprzedaż, jeżeli chodzi w porównaniu do innych na przykład eventów. Jeżeli chodzi o to, no to tutaj bardzo dużo jest tych naklejek. No jeszcze bym chciał zobaczyć, jak się sprzedają na przykład naklejki, takie typowe, już nie chodzi mi na przykład o to, tylko takie naklejki, których jest po prostu bardzo, bardzo dużo. Na przykład dajmy sobie taką naklejkę, ona powinna się w masowych ilościach sprzedawać. No i zobaczymy, jak ona się tu sprzedaje. No dwieście, no sprzedaje się całkiem nieźle, chociaż jak na taką naklejkę, to ona się powinna tu w tysiącach sprzedawać egzemplarzy. Bynajmniej jeżeli ten event by miał jakiś hype, a prawdopodobnie ten event nie ma żadnego hype'u, bo szczerze mówiąc, to nawet kanały inwestycyjne o tym nie nagrywają. Kanały inwestycyjne wolą sobie wziąć na tapet teraz jakieś skrzynki czy coś w tym stylu, niż coś takiego, no bo sparzyli się po prostu na naklejkach i nie chcą brać tego tematu. No co prawda są osoby, które o tym rozmawiają i bardzo fajnie, ale jest parę osób, które po prostu omijają teraz te naklejki szerokim łukiem. No i fajnie, ale fajnie jakbyście też powiedzieli swoje zdanie na ten temat. No i bardzo, bardzo, bardzo ciekawie wygląda ten event pod względem tego, że czegoś takiego już dawno nie widziałem. Bo no, mieliśmy takie eventy, które budziły mniejsze zainteresowanie, ale głównie były to eventy związane z tym, że miały one po prostu tło i brzydko wyglądały. No te naklejki może wyglądają najgorzej z tych wszystkich beztłowych, ale są nadal bez tła i one nie mają zainteresowania. Jestem ciekawy, jak to się przełoży w przyszłości na inwestycje w ten major. Czy to będzie dobra inwestycja, czy to też będzie słaba inwestycja? Bo jestem wręcz przekonany, że pod y, promocję z Paryża podjedziemy, pod te sto trzy dni, czy ile tam było, chyba sto trzy, jeżeli dobrze pamiętam. Więc jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko się potoczy, bo dla mnie ten event jest fascynujący.
Jest fascynujący dlatego, że jestem ciekawy, czy zainwestowanie w te kapsuły przyniesie zysk. No bo to jest w teorii taka sytuacja, gdzie nikt o tym nie mówi, nikt w to realnie nie inwestuje dużych pieniędzy. Bo pamiętam sytuację, jak był Paryż, tam ludzie sprzedawali samochody, kupywali naklejki i te sprawy. Tutaj? Tutaj nikt w to nie inwestuje. Jaki... No inwestują w to ludzie, ale nikt ci nie zainwestuje w to sto tysięcy złotych, ani nie postawi dom pod zastaw za kapsułki. No, raczej, raczej nie. Ra- raczej to nie jest tego typu event. Nie będzie on przeinwestowany, to mogę wam powiedzieć na sto procent. Czy będzie dobrą inwestycją? Szczerze powiem, nie mam pojęcia, bo pierwszy raz zdarzyła mi się taka sytuacja. Już myślałem, że Kopenhaga słabo idzie i że to już w ogóle jest marazm totalny. Ale to, co oglądamy teraz na Szanghaju, to jest w ogóle, no, dziwna sytuacja. To, jak jest małe zainteresowanie tym eventem, to jak mało tego się sprzedaje. I to takich naklejek nawet bardzo tanich. No ktoś powie, że są naklejki, które są tańsze. No ale tutaj też są naklejki za trzy grosze, tak jak są naklejki za trzy grosze w Paryżu. No i Paryża się sprzedaje jednak więcej, bo ludzie twierdzi, twierdzą, że jest po prostu ładniejszy. No ale jak to się potoczy w przyszłości, tego nie wiem. Ja wiem tylko tyle, że ten event nie jest przeinwestowany i przeinwestowany nie będzie. Czy pakowałbym w to fortuny? Nie. Czy pakowałbym w to jakieś pięć do dziesięciu procent swojego ekwipunku? Pakowałbym. A dlaczego bym pakował? Dlatego, że twierdzę, że ten event może być o tyle dziwny, że odda. No i to by było chyba na tyle, jeżeli wam mogę coś powiedzieć, co ja sądzę o tym evencie.